Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się czujnikiem temperatury spalin za chłodniczką E G R. Tak naprawdę ja nie wiem, czy u mnie uszkodzona jest wiązka, czy uszkodzony jest sam czujnik. Dochodzi do temperatury czterdziestu stopni i na tym się zatrzymuje, więc bierzemy sobie komputer diagnostyczny. Czujnik mam używany na podmiankę, aby sprawdzić, czy faktycznie przyczyna leży w samym czujniku, czy może przyczyna będzie leżała gdzieś indziej. Na początek odpalamy sobie kompa diagnostycznego, wepniemy sobie kostkę i zamontujemy nowy czujnik. Spra- sprawdzimy, czy po odpaleniu parametry tego czujnika będą szły w górę. Także nie przedłużam, lecimy z tematem. Ok, moi drodzy, diagnostyka jest podpięta, czyli kostka O B D jest w gnieździe O B D. Robimy sobie szybki test, wszystkie systemy zostaną teraz przeskanowane. Już moduł silnika widzi jeden błąd, zaraz sprawdzimy sobie, czy jest to błąd właśnie e, czujnika spalin za chłodniczką E G R. Tak, abyście u siebie mogli porównać, czy u Was też ten błąd występuje. Dajemy czytaj D T C. Czujnik temperatury spalin za chłodnicą recyrkulacji spalin, sygnał przerwanie lub zwarcie z plusem. Błąd dwa sześć zero sto. W takim razie w tym momencie należy iść i podmienić czujnik. Ok, czujnik, jak możecie zobaczyć, jest tutaj. Tutaj wypinamy sobie tą wtyczkę. Schodzi nam, tutaj prawdopodobnie był to klucz numer czternaście. Tak, jest to czternaście. I czujnik sobie pomału wykręcamy. Ok. Czujnik mamy wykręcony, więc wkręcamy sobie drugi czujnik. Musimy go lekko dociągnąć. I teraz sprawdzimy, czy wszystko będzie działało jak należy.
Dobra, wtyczka na swoim miejscu, idziemy do komputera. Ok, moi drodzy, eee, czujnik jest wymieniony. Tutaj, jak możecie zobaczyć, mam stary. E, sprawdźmy, czy teraz został wyrzucony błąd. Robimy sobie test. Moduł e, silnika jest wolny od błędów, nie ma na tą chwilę żadnego błędu. E, generalnie kilka błędów w module silnika było, jak pamiętacie, na początku, czyli wszystkie usterki związane z silnikiem, jak i jego okolicą mamy usunięte. Tak jak widzicie, tutaj e, już nie ma najmniejszego błędu. Dobra, po co ten odcinek, skoro tak naprawdę nie ma żadnej filozofii w tym, aby wymienić czujnik temperatury za chłodniczką E G R? Moi drodzy, zwróćcie uwagę na to, że nie musiał to być uszkodzony sam w sobie czujnik. Mogła to być gdzieś uszkodzona wiązka, gdzieś przerwa na tej wiązce, gdzie już zostały gubione odczyty i sterownik silnika wyrzucił to jako błąd czujnika temperatury spalin. Czujnik temperatury spalin oczywiście będzie wymieniony na zupełnie nowy, jednak na Allegro taki czujnik można dostać za około trzydzieści czterdzieści złotych. Oczywiście nie mamy żadnej pewności, że ten czujnik, który do nas przyjdzie z demontażu z innego auta, jest w pełni sprawny. W każdym razie zaoszczędzimy, bo jeżeli ten czujnik, który przyjdzie, okaże się być na przykład czujnikiem sprawnym, albo macie od kogoś, bo tak jak widzieliście, to jest minuta roboty, aby czujnik z innego auta, gdzie ten czujnik nie generuje błędu, przełożyć do swojego auta i móc sprawdzić to, czy na pewno chodzi o ten czujnik. To jest tak naprawdę chwila roboty, a możecie zaoszczędzić sporą kasę, no bo nie ukrywajmy, nowy czujnik jest to koszt ponad trzech stówek i to pewnie za trzy stówy można dostać zamiennik, oryginał kosztuje dużo więcej, a oryginalny czujnik sprawny albo od kogoś sobie możecie podmienić, albo ewentualnie możecie taki czujnik wyczaić na Allegro i zaryzykować te trzydzieści czterdzieści złotych, kupić taki czujnik, przełożyć, sprawdzić i macie pewność. Moi drodzy, błąd wracał co chwila, bo ja kombinowałem z tym czujnikiem i błąd wracał za każdym razem zaraz po ponownym przeskanowaniu. Na tą chwilę podpięliśmy czujnik, błąd został skasowany, błąd nie wrócił, czyli jeżeli chodzi o silnik i jego sprzęt, wszystko jest sprawne. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku, a jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka. Do następnego, cześć!